Yo, siemano, z tej strony Rex, witam was już w czwartym odcinku z Lego The Hobbit. Trzecia część bardzo wam się spodobała, czyli trzecia runda. Bardzo wam się, znaczy trzecia misja bardzo wam się spodobała. Była jedna łapka w górę, albo nawet dwie. Okej, to my już wiemy. W sensie idziemy właśnie do kolejnej, już czwartej misji w grze Lego The Hobbit. W tamtym odcinku skończyliśmy na tym, że właśnie Thorin przypomniał sobie, jak walczył z Azokiem, czyli z Goblinem. Inaczej również, słuchajcie, inaczej również, to jest, inaczej również Goblinem. Azok to jest przywódca orków i odcięliśmy mu wczoraj rączkę. Tak naprawdę to Thorin mu odciął rączkę kilka lat temu. Słuchajcie, co jest? Co to jest za misja? Okej. Co się tu? Aby budować na tej płytce będziesz potrzebował... Okej. Potrzebujemy, słuchajcie, łupu. Ale słuchajcie, to nie dla nas, bo dzisiaj będziemy musieli właśnie do kolejnej misji pójść, albo to jest droga do kolejnej misji, też tak może być. Ale słuchajcie, nie sądzę. Bo gdzie nas prowadzą te. Tutaj nas prowadzą. Czyli my tutaj naprawdę tego potrzebujemy. Hop. I to. Okej. Będziemy teraz, słuchajcie, budować mur. Z tego co rozumiem. Żeby przejść dalej. Tutaj potrzebujemy tego. Tutaj tego. Budujemy, słuchajcie, dalej.
Okej, tutaj potrzebujemy teraz tego. Nie? A tego. Dobra. Oh my god. Teraz tego. I teraz tego. Okej. Most, słuchajcie, pewnie będzie stabilny. Szybko potrzebujemy tego. Teraz potrzebujemy tego klocuszka. Teraz na nim tego klocuszka. Teraz na nim tego. Okej. Chyba skończyliśmy budowanie. Tak, skończyliśmy. Skończyliśmy budowanie mostu. Teraz, słuchajcie, mamy drogę do naszej czwartej misji w grze Lego The Hobbit. Więc zobaczymy, jaka ona jest. Jaka ona jest. Przestań już gadać. Dobra, przestań już gadać, typie. Więc mamy kolejny klocek. Bardzo fajnie. Kolejny, słuchajcie, kolejna misja. Okej, słuchajcie, teraz będziemy mieć misję, żeby pokonać, z tego co pamiętam, to właśnie goblinów, których spotkaliśmy, które spotka Bilbo. Z tego co pamiętam, to właśnie będzie ta misja, ale tego nie wiem. Więc sobie zobaczymy. Aha, Gandalf się od nas odwraca. Tak, właśnie to jest to. Będzie teraz Bilbo iść. Będzie właśnie szedł do trolli. Źle powiedziałem, do trolli, a nie do goblinów, gdzie mają swoją siedzibę, więc to będzie bardzo fajny odcinek. Więc Bilbo tam sam pójdzie do trzech trolli. Dobra. Idziemy, słuchajcie.
Okej, słuchajcie, znalazłem szybsze przemieszczanie się tutaj. Sowa tutaj. Okej, teraz słuchajcie, musimy tutaj killim strzelić sobie w cel. Słuchajcie, możemy przejść dalej. Okej, idziemy. Idziemy tam, słuchajcie, do nich. Patrzcie, i mamy złota. Ja pierdziu. Dobra. Oh my god, idzie tu. Możemy strzelić do goblina? Do trolla? Widzę, że możemy. Sobie do niego postrzelajmy. Teraz, słuchajcie, tego potrzebujemy, żeby w niego strzelić, tak? Nie, nie wiem. Co teraz? A, koni. Zobaczcie, to są konie. Tylko jak te konie... Gdzie są te konie? Tam są te konie. Jak tam teraz przejść? A, tutaj jest kamyk. Zobaczcie. Pomyślane, tego nie da się tego, a z tego zebrać. O, tutaj jest coś. A, zobaczcie, Bilbo już ma. No tak, Bilbo ma przecież wędkę. Więc tutaj potrzebujemy jak we Władcy Pierścieni. Tutaj, słuchajcie, sobie powciskać. Mamy, słuchajcie, różne rzeczy. Kraba. Teraz trzeba tam wycelować. O. Zobaczcie.
Mają kraba. Słuchajcie, idziemy dalej. Po te właśnie konie, co jest tutaj. Więc musimy jakoś teraz zdobyć. Tutaj się chyba przyda kili. Albo i co innego. Tak, tutaj coś trzeba zbudować i tutaj chcecie strzelić. No widzicie, on się przyda. Sobie strzelmy. Jeszcze raz musimy. I jeszcze raz. Ok. Mamy naszego pierwszego konia. Potrzebujemy teraz jeszcze drugiego, który powinien być po drugiej stronie. Tak, tam jest drugi, słuchajcie, koń. Więc słuchajcie, sobie tam przejdziemy jakoś, żeby zdobyć naszego konika, żeby przejść naszą misję. Dokładny cel to właśnie misja. Nie, ja chciałem na tego, na Oriego. Nie, ja chcę na Oriego. Hop. Bo on ma... Nie, to... A nie, tutaj jest dla tego. Tego, którego tutaj nie mamy. Na 100% chyba. Bo teraz go tutaj nie ma, więc... No nie może nam pomóc. Tutaj jest nam Fili potrzebny. Więc słuchajcie, kopiemy. Kopiemy? Tak to można nazwać. Słuchajcie.
Więc słuchajcie, tutaj teraz tutaj znowu musimy wycelować. Teraz kamyk. Dziwne to. I teraz słuchajcie, znowu możemy przejść sobie. Jak normalnie. Móc zbudować rzecz. Teraz tam wycelować. Więc słuchajcie, teraz sobie będziemy strzelać. I uwolnimy drugiego konika. Co tam koniku? Dobra. Konik jest wypuszczony. Tam jest jeszcze koza. Podkradzenie się. Bilbo się teraz podkradnie. Pod właśnie goblina. Co to? Włamy hobbit. O nie. O nie. Kill jest w niebezpieczeństwie. Ale nie, oczywiście. Inni tutaj pomogą. Oh my god, dobra. Okej. Słuchajcie, musimy tutaj walczyć. Mamy tutaj chlebek, tak ogólnie. Okej, tutaj przechodzimy sobie dalej. Okej. Możemy, słuchajcie, tutaj wycelować. Hop. I strzeliliśmy w Williama. Tak sądzę. Nie próbuj tego bez pomocy, aby... A, dobra.
Hop. I mamy go. Mamy pokonanego. Teraz tutaj kolejny jest. O nie, musimy tutaj urwać się od niego. Tutaj teraz K. I teraz sobie znowu pokonujemy kolejnego. Jeszcze trzeci, ostatni. Ostatni już. Hop. Mamy go pokonanego. Okej, teraz szybko, szybko, szybko musimy się połączyć. Hop. Mamy. Pokonaliśmy go trole. O nie. O nie. Jest problem. Dobra. Hop. Okej, teraz słuchajcie tutaj. Widzicie, trzeba było tylko mieć taką broń. Oh my god, co się tutaj z tobą stało? Słuchajcie, uwalniamy Torina również. Okej. Teraz słuchajcie, tutaj pokrętem uwalniamy Kilego. Okej, tutaj słuchajcie, sobie zapiszemy grę. I lecimy dalej.
Słuchajcie, tutaj trzeba... Nie, myślę, że coś trzeba zbudować. A to jednak nie. A nie, jednak trzeba. Więc coś sobie zbudujmy. No co jest? Okej. Będziemy, słuchajcie, znów budować. I kamyki, a nie kurde. Potrzebujemy jeszcze dwa tylko patyki. Kamyki tak naprawdę, nie patyki. I znowu trzeba budować. Okej, tutaj szybko trzeba. Hop, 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 hop. Brakujące elementy. Tutaj jeszcze teraz to, hop. I to hop. To są takie schodki, tak jakby, nie wiem. Ale dobra. I teraz, słuchajcie, szybko potrzebujemy tego bloku. Szybko, ok. Szybko teraz ten. I teraz szybko ten. Dobra, mamy. Teraz ten, bez, hop. Okej. Ej, długie to. Nie, już skończyliśmy. To dobrze. Tutaj można strzelić? O, Gandalf. Okej. Jest światło! Pokonaliśmy trolle! Słuchajcie, zamieniają się w kamień, tak jak w filmie było. O nie. Pff, co jest? Ale zamienili się w kamień już. Pokonali trolle. Wszystko dzięki Gandalfowi.
Okej. Kolejna, już czwarta misja została ukończona. Szybko nam te odcinki lecą, szybko te misje lecą. Tak naprawdę. Naprawdę. Bardzo Wam również dziękuję za oglądanie tego materiału. Ta misja była bardzo fajna. Mogę też powiedzieć ciekawa. Skradaliśmy się, to było takie, wiecie, takie, no nie mogliśmy szybko chodzić. Ta bitwa, gdzie pokonaliśmy trolle, gdzie walczyliśmy z trollami, była również bardzo fajna. Więc dziękuję Wam za ten materiał i cześć.